Cześć, siemano kolano, z tej strony Leguś, dziś wam pokażę arytme- e, arytmetykę mentalną, to się nazywa Soroban, no to to jest, będą liczyć na, na tysiącach, na dzie- dziesiątach, je- jednościach i tak dalej. Nauczę was na jednościach na razie, potem przejdziemy do tych innych kroków, będę też wam pokazywał, jak się w głowie robi, na setkach, dziesiątkach i będę może nawet umieć śpiewać sto lat przy tym, więc wam to pokażę, ale w innym już odcinku, bo to jest trochę trudniejsze, ale może wam pokażę. Ale na początku skupmy się na tym. Mamy tutaj tak, tu jest pięć, tu mamy jeden, czyli tu mamy cztery, cały koralik, czyli tu mamy trzy, tu trzy mieliśmy, bo odejmowaliśmy, tu mamy tu dwa, jeden, no i zero. Tu mamy pięć, czyli na przykład no, mamy cztery i to, tu mamy dziewięć. A jak mamy dwa, y, dwa te koraliki i to, no to mamy siedem, nie? No dodajmy tak. pięć, sześć, siedem. Tu mamy jedności, dziesiątki, setki, tysiące, miliony i tak dalej, i tak dalej. Yy, mogę wam nawet pokazać, tak jak ja to robię. Tylko trochę się wam powiększę, żeby mnie było widać. Nie. Okej. Tutaj siebie dam, ustawię tu siebie. Daję wam swoją miniaturkę. Będę tu. Cześć, siemanko. Mm, I dajemy... Ej. Żeby nas było widać. Ej, sorry, coś mi tu też wyskakuje. Mm. Sorka. Nie dam rady wam tego jakoś pokazać. Ale zrobimy tak, że... Ej, nie widzicie mnie? Sorry wam. Ej, zaraz. No może być. Widzicie mnie dobrze? Dobra. Na przykład... Czekajcie. Dajmy pięć, dodać ile? dziewięć, dodać siedem, czternaście do siedem, albo nie. Zrobię wam inaczej. Pokażę wam inne przykłady. Mm, sorry, że ja wam tylko muszę trochę, wiecie, trochę trzeba, o, dajmy wam Okej. Dajmy pięć dodać sześć, dodać siedem, dodać sto osiemdziesiąt, dodać sześćset osiemdziesiąt pięć, dodać dziewięć, odjąć sześćset dwadzieścia dziewięć, odjąć sześć. No, to jest takiego będę. Okej. Obliczyłam to. No przecież jesteśmy lat. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech ży- żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam, a to wynik to dwieście dwadzieścia siedem. Możecie pisać w komentarzach, czy to prawda. Yy, Pamiętajcie, ja się nazywam Leguś, to jest Soroban, tu jest niebo, a tu są ziemi jako radików. Subskrybujcie, dzięki, pa. Leguś was żegna. Dzięki. A mamy też swój kanał, e, off, e, to się nazywa Leguś Główny, ten kanał, to jest mój główny kanał, ale jest też Leguś zwykły. Mój kanał, więc też subskrybujcie kanał. Dzięki, pa.